Znowu myjemy kostkę. I czy to się uda? W dzisiejszym odcinku Wam o tym opowiemy. Partnerem kanału jest Clean Market, dystrybutor chemii i maszyn sprzątających. Słuchajcie, wracamy znowu z filmikiem <clears throat> nagrywa- yy, mycia kostki. Yy, z tego względu, że ten poprzedni, który nagraliśmy, yy, nie do końca mnie satysfakcjonuje. Też chciałbym Wam powiedzieć, że było tam wiele błędów popełnionych. Postanowiliśmy to jeszcze raz nagrać. Poprosiliśmy tutaj bardzo taką profesjonalną osobę, jest to Krzysztof z Katowic. Niebawem przyjedzie do nas tutaj. I słuchajcie, będziemy sobie tutaj dzisiaj to szczegółowo rozkładali na części pierwsze całe zlecenie od A do Z, na co spojrzeć, co jest bardzo istotne, jaka myjka, jaki przepływ tej myjki, nawet złączki do wody, jaki przepływ ma być w wężu tej wody, wszystko będzie bardzo istotne, bardzo ważne i chciałbym Wam zaprosić Was na ten odcinek, żebyście się jeszcze raz skupili, bo przekażemy Wam tam bardzo dużo cennych informacji. A jeśli chcecie, żeby na kanale powstawało coraz więcej takich profesjonalnych, szczegółowych filmów z taką merytoryką, dajcie suba, dajcie komentarz, a na pewno odczytamy i zrobimy taki odcinek.
Pierwsza rzecz kluczowa do podpięcia dobrego wody, żeby mieć, jeżeli już zlokalizowaliśmy źródło, gdzie się podpinamy, nie powinno się używać czegoś takiego. Jeżeli chcemy trochę więcej merytoryki, trochę miecha, tylko coś takiego. I dzięki temu, nie wiem czy widać tutaj dziurę, dzięki temu mamy przepływ, nie ogranicza nam nic przepływu na wstępie. Czyli nie mamy tak zwanego wąskiego gardła, bottlenecka. I sobie to dodatkowo takie złącze. Czym się różni od takiego? Taki kosztuje złote pięćdziesiąt, takie dziesięć, ale najważniejsze jest to, że często te uszczelki się uszkadzają i może nam w czasie pracy wyskoczyć. W czymś takim nie ma takiego problemu. Każda maszyna, nieważne jaka, powinna być na początku odpowietrzona.
Odpowietrzona. A i to jest to powietrze, które schodzi.
Tak. To jest to powietrze, które nam wylatuje z myjki, dlatego myjka nie będzie na początku chodziła na wodzie. Jeżeli uruchomimy myjkę bez odpowietrzenia, myjka się szybciej zużyje, uszkodzi.
No.
Dobra.
Chiński produkt za czterdzieści złotych, który się wszystkim opłaca, niestety nie do kupienia w Polsce.
Okej.
To jest prosta rzecz, można to zrobić, można to kupić.
Dobra. To jest jakaś lanca?
No, tak, i my tego używamy do spłukiwania, nam się to świetnie sprawdza, natomiast to jest czterdzieści złotych dobrze zainwestowane. My używamy myjki, która używa kubik, czyli tracimy do spłukiwania kubik wody.
No. Okej.
Natomiast jeżeli przepinamy się na lancę tego typu, to idzie nam pełna para, czyli szybciej wypłuczemy.
No. Okej.
Jakby zasada jest prosta. Czym więcej wody, tym szybciej płuczemy. Klienci zawsze mówią, ale panie, pobrudzisz pan elewację w czasie czyszczenia.
No.
Będzie brudna i w ogóle. Teraz popatrzcie.
No.
Mogę? Tadam! O. Dlatego coś takiego jest fajnego, bo nie macie tutaj żadnych problemów. Jeżeli weźmiecie lancę z ciśnieniem, to już musicie uważać.
No.
A jak coś takiego macie, to nie ma opcji, żebyście uszkodzili, chyba że już było uszkodzone wcześniej. Dlatego spłukujemy zawsze na niskim ciśnieniu dużą ilością wody. Przychodzisz i mówisz, tak to się robi, to jest właściwa metoda.
Tak, tak.
Yy, jakby dyskusję z klientem yy, zawsze rozwiązujemy w taki sposób, że pan pochlapał mi pan elewację.
No.
No i właśnie bierzemy szlaufa, na koniec zrobimy tak z całością. I to rozwiązuje temat. Albo na przykład przychodzisz na robotę, podkreślam to zawsze chłopakom, że zawsze jak zaczynają robotę, mają przyjść do klienta i powiedzieć, drogi panie, my będziemy teraz czyścić. Pochlapie się trochę wszystko.
Mhm.
Ale my to na koniec spędzimy tu dwie, trzy godziny płucząc, pozbywając się piasku, usuwając to i tak dalej.
Tak.
I to jest jakby, to rozwiązuje ci temat taki, że ty już wiesz, co będzie i ty już, klient, i klient wtedy, no faktycznie pan mówił, że tak będzie, ale niech pan pokaże.
Tak, tak, zapobiegasz temu. Tak.
No dobra, to bierzesz szlaufa, spłukujesz.
Tak.
To jest włączki kłowe strażackie G K. Są genialne, bo po pierwsze nigdy nam nie puszczą, po drugie uszczelniają się samodzielnie. Oczywiście wszystko z biegiem czasu zaczyna trochę podciekać, ale to nigdy nam nie zrobi żadnego e, problemu w stylu takim, że coś wywali nam wodę. Turbodysza zawsze daje lepsze efekty, ale turbodysza chlapie i turbodyszą gorzej się pracuje z punktu widzenia ergonomii pracy.
No. Okej.
Natomiast przerzucimy się teraz, e, zobaczymy sobie, wypłuczemy to sobie. Mogę na chwilę jeszcze włączyć wodę?
Tak, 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 no.
Wypłuczemy to sobie. Tutaj widać talerzyk, gdzie skończył, bo dalej już nie dojechałem.
Tak.
Czyste, brudne. To jest metoda, której ja nie polecam osobie początkującej, bo trzeba jakby to czuć. Natomiast teraz sobie zrobimy płukanie lancą krótką, ale na bardzo szerokiej dyszy, czyli z niskim ciśnieniem. Za chwilę pokażę, o co chodzi. I teraz trochę takiej super fachowej wiedzy, ale może warto czasami takie rzeczy wspomnieć. Standardowo do tej, do tej lancy, do tej myjki stosuje się dyszę zero czterdzieści pięć, czyli wielkość otworu to jest zero czterdzieści pięć. Natomiast to jest dysza zero osiemdziesiąt i ta otwór jest dwa razy większy, dlatego ciśnienie mamy dwa i pół raza niższe.
Największy skarb to złącze wody tutaj. Jak teraz za każdym razem, popatrzcie, przepinacie się, biegniecie, za koniec wyłączacie. Biegniecie, wyłączacie, włączacie, wyłączacie, włączacie. I teraz popatrzcie, taki strumyczek, mamy taki bardzo szeroki strumień, taki bardzo fajnie płuczący. To nie jest strumień do czyszczenia, to jest strumień do płukania. To ja mam takie swoje powiedzenie i u swoich pracowników, i u każdego, kto czyści kostkę, że jeżeli wypłukałeś wszystko dookoła, to wypłucz to jeszcze raz. I to jest ten moment, w którym pomimo tego, że tutaj byliśmy, wypłukaliśmy, zostało nam takie coś, czyli takie resztki i niskie ciśnienie, nieważne czy to będzie woda, szlauf, bierzecie i spłukujecie. Klient pod koniec zauważy tylko to, co było właśnie i będzie z tego powodu będzie niezadowolony, pomimo tego, że kostkę wyczyściliście genialnie. Więc ja tutaj kładę zawsze na to nacisk.
Tak jak mówiłem na początku filmu, jesteśmy tutaj już na konkretnym zleceniu, profesjonalnym zleceniu z profesjonalnym człowiekiem. Zacznijmy sobie od tego, że chcę Was przeprowadzić przez proces takiego profesjonalnego mycia, na co trzeba zwrócić uwagę. I będziemy tutaj z Krzysztofem jakby przerabiali cały ten proces sobie, ponieważ jest wiele ważnych kwestii, które profesjonalista widzi, a my tacy mniej już doszkoleni ludzie nie zwracamy na to uwagę. pięćset metrów kwadratowych mamy tutaj kostki do mycia, Krzychu. Zadanie proste, wydaje się proste, dla niektórych może być niezbyt e, łatwe. Umycie tej kostki. I teraz jak podchodzimy sobie do takiego tematu, na pewno materiałoznawstwo. To jest pierwsza rzecz, z czym mamy do czynienia.
No ważne jest to, żeby wiedzieć, czy to jest kamień, płytka gresowa, czy to jest beton, czy to jest jakaś płyta dodatkowo laminowana. Tutaj jest wiele różnych rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. Natomiast tutaj mieliśmy akurat zadanie wyczyszczenia płyt granitowych, chropowatych, tak jakie często stosuje się w przypadku obiektów przemysłowych. Na początku zwracamy uwagę zawsze na kierunek odpływu wody, bo ta woda będzie niosła nam cały piasek i brud, który musimy później jakoś posprzątać, zgarnąć, przerzucić. Metod tutaj jest bardzo wiele, w tym wypadku akurat mieliśmy możliwość łatwego zrzucenia wody do odpływu bardzo duży, z bardzo dużymi rurami, więc nie było większego problemu. Ale zaczynamy zasadniczo od góry, czyli jak woda płynie w prawo, to zaczynamy od lewej strony. Jak woda spłynie z lewej, idziemy w prawo, w prawą stronę. Więc to był pierwszy aspekt.
No,
Bardzo istotne, widzicie, ja na przykład bym nie zwrócił na to tak uwagi. Kolejna kwestia, no na pewno musimy tutaj patrzeć w te techniczne sprawy takie logistyczne, czyli woda. Dostęp do wody.
tu, tutaj mieliśmy super, bo woda płynęła w dużej ilości, była bardzo blisko i oszczędziło nam to bardzo dużo czasu, ale często jest tak, że woda jest daleko, trzeba rozwijać długie węże, trzeba biegać, zamykać zawór, otwierać zawór.
Tak.
E, istotny jest natomiast odpowiedni, odpowiednia ilość wody, albo dokładniej odpowiedni wydatek wody źródła w stosunku do maszyny, której używamy. My najczęściej korzystamy z myjek tysiąc bądź więcej litrów na godzinę, dlatego jest to kluczowe, żeby tutaj mieć tą świadomość, ewentualnie rozwiązanie w postaci buforu zewnętrznego, czyli dodatkowego zbiornika, z którego bierze myjka, a który jest napełniany przez źródło wody.
Tak, i to jest kwestia logistyczna, którą my musimy wziąć pod uwagę. No to jest takie już profesjonalne podejście. No i teraz właśnie, ludzie myślą, że większa myjka, że tu myją szybciej, że coś tam, a kwestia jest tego przepływu wody, tak?
Tak jest.
I odpowiedniego używania dysz.
Odpowiedniego używania dysz i odpowiedniego barażu, czyli siły, z jaką woda, strumień wody uderza w czyszczoną powierzchnię. I teraz czym większa myjka, tym fajniej, bo w dużej myjce zawsze możemy wszystko zmniejszyć. Natomiast y, duża myjka to często przyczepa, y, droga y, i nie zawsze wielki ma zastosowanie w przypadku małych zleceń. Tutaj pięćset metrów to wcale nie było takie duże zlecenie, ze względu na to, że mieliśmy fajny spływ, mało trawy y, i dość prostą y, powierzchnię kostki, która była w miarę gładka, niechropowata.
Dokładnie. Także widzicie, kolejną rzeczą, którą ja wam powiem, tu się wydarzyła, to była taka, że klient, który z nami tutaj, nas, mi tutaj to zlecał, to on sugerował chemię, sugerował maszynę. I widzicie, to jest bardzo szorowarkę, nie?
Szorowarkę, nie? Szorowarkę.
I zobaczcie, jakie to jest ważne mieć pojęcie o tym, co się robi, bo byśmy poszli za głosem klienta, bo byśmy chcieli tego klienta w jakiś sposób tam dobrze udobruchać, żeby było spoko. I teraz może powiesz nam, słuchaj, co się dzieje, jeżeli byście użyli chemii i zapamiętajcie sobie to.
Pierwsza rzecz jest taka, że woda pod ciśnieniem jest najbezpieczniejszym sposobem czyszczenia. Czyli wodą, oczywiście jeżeli dobierzemy odpowiednie ciśnienie, no bo nie możemy uderzać pięćset, pięćset, pięćset barami w szybę czy elewację, natomiast jeżeli odbierzemy odpowiednie ciśnienie, to woda gwarantuje nam, że nie popsujemy powierzchni chemicznie, co się dość często zdarza. W przypadku kamienia nie zalecamy stosowanie yy, zasadniczo tak, przychodzimy i rozlewamy chemię. Nie, nie, nie tędy droga. Natomiast w sytuacji, gdybyśmy mieli na przykład plamy olejowe, gdybyśmy mieli plamy z rdzy, to wtedy należałoby się postanowić nad chemią, ale punktowo. Tak ogólne rzucanie chemii to jest też marnotrawstwo i generalnie każda chemia jest szkodliwa, każda chemia źle działa na zieleń, każda chemia niesie za sobą jakieś ryzyka i my raczej ich unikamy.
Także pamiętajcie o tym. No, my jesteśmy akurat taką ekipą, która gdzieś tam też dużo stosuje tej chemii, doczyszczamy, jest, wywodzimy się z doczyszczania, więc dla nas jakby było trochę logicznym tutaj doczyścić chemią, okazuje się, że nie. Dlatego słuchajcie, to jest bardzo ważne, bo uszkodzilibyście tak duży tutaj jakby plac, no to koszty byłyby spore.
Kamień może być, kamień może zachować się bardzo różnie. Jeżeli natomiast podchodzimy do, chcemy użyć chemii, bo tak, bo mamy taką wizję, bo ktoś nam polecił, to warto spróbować z boku, w, w mało widocznym miejscu, przeprowadzić próbę, ważne w dobrych warunkach atmosferycznych. Temperatura, pogoda, wilgotność ma duże znaczenie. Najczęściej chemia jest testowana i przygotowywana do pracy w temperaturze na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni w, w zacienionym miejscu. To też jest ważne, cień, a słońce. Słońce to, słońce nagle wzmacnia działanie wszystkich środków chemicznych.
I to jest kolejną kwestią, którą chcemy wam powiedzieć, to jest pogoda. Dzisiejsza pogoda jest idealna.
Idealna do czyszczenia kostki.
Jeszcze trochę pada deszcz, wypłukuje, to jest właśnie co tutaj e, mówiliśmy, o czym mówiliśmy. E, o dziwo wszyscy uważają, że jest ładna pogoda, to myjemy na zewnątrz, nie? A słońce jest dla nas nie sprzymierzeńcem.
No bo jest przyjemnie, no bo mamy, mamy prysznic od razu, no jest fajnie, sympatycznie, natomiast e, jedyna sytuacja, w której potrzebujemy faktycznie dobrej pogody, a dokładnie bezdeszczowej pogody, to jest moment, kiedy piaskujemy albo impregnujemy.
Tak. Tak.
I to są bezwzględnie dwa momenty, kiedy musi być sucho i najlepiej niekoniecznie ciepło.
Okej. No właśnie.
Czym niższa temperatura, ale mówimy tu niskiej, czyli piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to są idealne temperatury do pracy.
E, Tutaj jeszcze chcieliśmy wam powiedzieć, czego my tutaj jeszcze użyliśmy.
Dobra, to tak, do, do wyczyszczenia tej powierzchni użyliśmy myjki dwieście dziewięćdziesiąt bar, tysiąc litrów przepływu.
O.
dwieście dziewięćdziesiąt bar tutaj przeprowadziliśmy próbę na początku i to nam spokojnie zdzierało nam tą warstwę brudu z powierzchni. Efekt był zadowalający, dlatego nie wykorzystaliśmy myjki, którą mieliśmy w backupie, czyli pięćset, bo można byłoby tutaj też skorzystać z pięćset, ale wasz, zawsze korzystamy z najmniejszego barażu, który działa, bo jest najbezpieczniejszy.
Okej.
Czyli jakby zadziałało nam sto barów, to byśmy jechali na stu barach. Żeby było wygodniej, to skorzystaliśmy z talerza, czyli z talerza czyszczącego T-Racera. Mamy akurat na głowicy Mosmatica pięćset barów, bardzo fajne, wydajne, czterdzieści jeden centymetrów i pomimo tego, że powierzchnia jest duża, to i tak w niektóre miejsca nie wszedł.
Dokładnie.
I wtedy wykorzystaliśmy dyszę rotacyjną e, z takim samym barażem, która pozwoliła nam dojechać do wszystkich trudno dostępnych miejsc.
Mhm.
I na sam koniec wypłukaliśmy z, po, z pomocą dyszy płaskiej, ale przewymiarowanej, czyli takiej, która nam zmniejszyła ciśnienie do osiemdziesięciu do stu barów.
Ale przepływu nam nie zmniejszyła, czyli mieliśmy tysiąc litrów fajnie płynącego strumienia, który pozwolił nam kierować brud we właściwe miejsce. I to jest, kluczowe jest to, że może moglibyśmy zastosować oczywiście dyszę płaską, która da nam te dwieście dziewięćdziesiąt barów, tylko po co i jakim to niesie za sobą ryzyko, gdy uderzymy w elewację, w kwiatki, w cokolwiek, w stosunku do tego, że po prostu do płukania używamy dużej dyszy, szerokiej dyszy o szerokim kącie, z dużą ilością wody.
Tak, to są bardzo istotne kwestie, ponieważ słuchajcie, musi być to wszystko spójne ze sobą. Tak widzicie, to jest osobny jakby dział tutaj mycie. Yy...
Ja też może, Irek, jeżeli mogę tylko jedną rzecz.
Tak.
Dlaczego korzystamy z myjek spalinowych? To jest jakby ważny aspekt.
O, bardzo ważna kwestia.
Przez, kiedy kilkanaście lat temu zaczynaliśmy, oczywiście mieliśmy myjki na dwieście trzydzieści, później myjki siłowe, natomiast prawdziwym jakby wydajnościowym potworem stały się myjki spalinowe, których już teraz używamy praktycznie na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zleceń. I te myjki spalinowe gwarantują nam to, że mamy właśnie ten baraż powyżej stu pięćdziesięciu barów, czyli te dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta, czterysta, pięćset barów.
Tak.
Drugi, gwarantują nam świetne przepływy. Są, nie musimy biegać z przedłużaczem, nie szukamy sobie prądu, korków nie wybija. To są te wszystkie rzeczy, z którymi się mierzyliśmy kiedyś, kiedy korzystaliśmy z myjek na dwieście trzydzieści czy siłowych.
I wracając do poprzedniego filmu, którego, który nagraliśmy, zresztą właśnie dostałem tam e, wiadomość odpowiednią. E, chodzi o to, że ja tam miałem ten właśnie problem. Tam siła wybiła, tam był problem, ciągnięcie kabli, przeciąganie. Wieczny problem był związany właśnie z, e, z tą taką, e, można powiedzieć, logistyką. Bieganie z kablami, przedłużacze. Słuchajcie, musiałem mieć sto metrów przedłużacza, a finalnie się okazało, że i tak później źle użyłem tej myjki. I tu może jeszcze taką krótką dygresję do tego, że myjkę też trzeba w odpowiedni sposób używać, żeby ona funkcjonowała.
Oczywiście, no, prawidłowe. Po pierwsze, jak najmniej przestojów myjki, czyli jeżeli myjka pracuje, czyli silnik jest odpalony, to myjka powinna pompować wodę. Jeżeli zatrzymujemy myjkę na pistolecie, to automatycznie myjka nam będzie krócej, skróci swoją żywotność poprzez większe zużycie pompy, bypassu czy to silnika. Po drugie, trzeba, trzeba uważać na wszystkie elementy związane z takimi rzeczami jak filtry oleju, filtry paliwa. No to są rzeczy, które po prostu dbamy, to tak jak w samochodzie. Natomiast w myjce wymieniamy to dużo, dużo częściej niż w samochodzie. To nie jest raz na rok, tylko często w sezonie to jest kilka wymian oleju w pompie czy oleju w silniku. Kolejny aspekt to jest dbanie o, o talerze, dysze, e, czy, czy regularne wymienianie tego wszystkiego. To się zużywa, to jest naturalny kolej rzeczy. Kolej rzeczy.
W Mosmatiku dysze wymieniamy, piaskują się, tutaj za chwilę możemy pokazać.
Tak.
Na sam koniec zrobimy, zrobimy przebitkę i pokażę. Dysze się normalnie piaskują, to uderzenie, to, to wszystko pracuje z ogromnymi tutaj napięciami. To są rzeczy bardzo trwałe, ale no normalnie eksploatacyjne, tak?
Także no, to są bardzo ważne kwestie, bardzo istotne rzeczy, słuchajcie, i e, no jakby e, patrząc tutaj z, z jakby z pozycji, e, bo muszę wam wyjaśnić to, że my robimy jakąś część zleceń dla klienta, który sobie życzy to, e, ale nie jesteśmy w tym ekspertami, ale i tak, i tak podchodząc do takiego tematu, musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia i to są ważne kwestie, bo słuchajcie, no ja wiele błędów popełniłem, bardzo dużo.
Każdy popełnia błędy, no dobrze, że się uczymy.
I że się uczymy i że mamy kogoś obok siebie, kto, kto przeprowadzi nas przez takie e, rzeczy, powie o takich niuansach, które e, wpłyną nam na e, naszą pracę. Dlaczego? Ty jesteś świetnym praktykiem. Ty tak naprawdę podchodzisz do tego na zasadzie takiej, ułatwmy sobie pracę, nie utrudniajmy.
<laughs> Skróćmy czas też.
Wiele ludzi sobie utrudnia pracę. Skróćmy czas pracy. Dokładnie.
Wiele osób, z racji tego, że też wynajmujemy sprzęt i szkolimy też ludzi, którzy przychodzą po to, żeby umyć swoje własne podwórka małe i, i, i wiele osób inaczej kalkuluje czas w stosunku do tego, co mogą zrobić lepszym sprzętem. Często jest tak, że ktoś chce wypożyczyć najtańszą myjkę i później męczy się z nią cały dzień, podczas gdy można pożyczyć większą myjkę i zrobić to samo naprawdę w ułamek tego. Tutaj pięćset metrów czyściliśmy trzy godziny, cztery godziny, no powiedzmy, że z przerwami trzy, trzy czy to cztery godziny.
Tak, to jeszcze z przerwami, nie? Jakimiś.
To wszystko zależy od obiektu, bo się zdarzają takie obiekty, na których czyści się trzysta metrów w ciągu jednego dnia. Natomiast yy, myjka to jest jakby początek, nie? To jest tak. Jakby od tego zaczynamy, dobieramy myjkę pod konkretne parametry, nie za dużą, nie za małą, oczywiście taką, jaką mamy. Jest wiele firm, które na rynku ma po prostu ma jedną ogromną myjkę i z nią jeżdżą i tak dalej, a często robią takie malutkie zleconka, że to no, gra nie warta świeczki. No, po co tirem <laughs> przewozić jedną kanapę, no.
Dlatego to jest właśnie bardzo ważne. I teraz możemy, bo to już wiele razy to powtarzałem, ale czyli ten jakby taki rozeznanie terenu na zasadzie wizji lokalnej jest bardzo ważne, żeby tą wizję lokalną przeprowadzić.
Przede wszystkim e, źródło wody to jest jakby clue i najwięcej problemów jest ze źródłem wody i z prądem. Reszta to jest, to jest wasz czas i to, czy będzie więcej piasku, czy będzie gorsze, czy będą gdzieś dołki w kostce brukowej. To jest już jakby temat taki wtórny, w którym trzeba sobie później poradzić. Bardzo często dochodzi też do zapchania różnego rodzaju odpływów, które, które nie, to, że się zatkały, to nie jest wina czyszczenia, bo to przez na przykład dwadzieścia trzydzieści lat nigdy nie było czyszczone, więc to, że przyszliśmy, to tylko dołożyliśmy kropkę nad i, No ale wszystko spada oczywiście na ekipę czyszczącą i trzeba takimi rzeczami sobie też poradzić.
No właśnie.
Dlatego też na to są metody, też wystarczy sobie za, za, skupić czy zaopatrzyć się w odpowiedni wąż ciśnieniowy, który wpychając w rurę jest w stanie ją wyczyścić. Tak się zresztą czyści, tak wodkany, wszystkie wodkany, które czyszczą tymi wielkimi samochodami, właśnie mają dokładnie takie przewody i to można podpiąć do każdej myjki.
Okej.
Więc to też są rozwiązania amatorskie, proste i przyjemne.
Słuchajcie, jeszcze kwestia taka tutaj w trakcie, która wynika, to jest kwestia tak zwanego urobku, czyli tego, co my spłukujemy i zostają piach, kamienie. Co się tu wydarzyło?
Tutaj mieliśmy stosunkowo niewiele tego urobku, natomiast tak czy inaczej, jeżeli zaczynamy to pchać, holować, my śmiejemy się zawsze, że nazywamy to holowaniem brudu, to ten brud trzeba dobrze skierować. Jeżeli mamy na koniec kawałek ziemi, trawy, super, wypchniemy to wszystko na trawę, pierwszy deszcz przyjdzie, tego nie będzie widać. Natomiast akurat tutaj mamy obiekt, na którym nie było takiej możliwości i podzieliliśmy sobie ten brud, pchając go częściowo do studzienki, częściowo do odpływów, po to, żeby gdzieś tam nie zostało coś przytkanego. I na sam koniec już, żeby było taka kropeczka nad tym i, czyli to tak wypłukaliśmy ten kanał. To też jest ważne. Wszystko, co zostawiacie po sobie, w szczególności w ilości piasku, piasek może zablokować przepływ rury, może zablokować kanalizację deszczową i to będzie wasz problem. Będziecie musieli przyjechać i to wyczyścić.
Także są ważne rzeczy, słuchajcie, to są, to jest doświadczenie. Także dostajecie coś, co was już chroni przed pewnymi sytuacjami. No, bardzo jest miło posłuchać mądrzejszego, doświadczonego człowieka, także to są istotne rzeczy, zwracajcie na to też uwagę. No i tak można jeszcze <clears throat> iść dalej, takie wykończenie takiej pracy to są właśnie, u nas tutaj były witryny, trzeba je dokładnie umyć.
No i to, i to trzeba umyć, i później trzeba jeszcze raz umyć, i później trzeba jeszcze raz umyć, i na koniec najlepiej jeszcze raz umyć.
Właśnie. Tak, a dlaczego? Bo...
Bo klient na sam koniec nie, nie zobaczy tego, że pięknie wyczyściliście kostkę, to będzie drugorzędne, tylko zobaczy, że delikatnie jest popsikana gdzieś elewacja. I to jest taka rada dla każdego wykonawcy, że często zrobicie coś super, ale zostawicie po sobie trochę bałaganu i ten bałagan przykryje jakość waszej pracy.
No właśnie. Także to są takie niuanse, szczegóły, które są bardzo istotne, na które trzeba zwracać uwagę. No właśnie przy okazji tego odcinka trochę wam sprzedaliśmy tutaj dosyć ciekawych rzeczy. Słuchajcie, reszta takich ciekawostek na szkoleniach. Zapraszamy tutaj na szkolenia, bo naprawdę jest wiedza praktyczna, jest dużo praktyki. Byliśmy na takim szkoleniu, więc jesteśmy naprawdę o dużo, dużo do przodu, wiedząc pewne kwestie. I jeżeli ty akurat masz w planach mycie kostki, a jest to bardzo popularne, tak samo mycie elewacji, bo bardzo dużo firm to...
Tak jest. Elewacja, dach, kostka.
Tak, to słuchajcie, zapraszamy tutaj na szkolenia, wyślemy wam też linki, e, składacie własne myjki Ludzie, którzy są w praktyce i składają takie myjki, to znaczy, że te myjki są na pewno bardzo dobre, no bo robicie to pod swoją potrzebę.
Oczywiście.
No właśnie, i to jest najważniejsze.
Przede wszystkim niska masa, dobra wydajność, bo to także jest istotny aspekt.
Tak.
Można mieć myjkę o takich samych parametrach, która waży dwa razy więcej i wcale nie jest dwa razy lepsza.
No właśnie. Tak.
Więc to też jest istotny element, tak?
Także słuchajcie, zapraszamy Was. Na dzisiaj to już tyle. Dziękujemy, Krzysztof, za dużo wiedzy, dużo pomocy. Słuchajcie, zapraszamy Was na kanał.
Fajna, fajna opcja.
Dawajcie dzwonki i wpadajcie do nas.
Dzięki, Irek.
Wyślemy Wam tutaj jeszcze linki na koniec do, do stron, jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie tymi maszynami. Trzymajcie się.
Dzięki.